Witaj w Olsztynie, na spokojnej i zielonej ulicy Gębika. To tutaj czeka na Ciebie mieszkanie, które łączy wygodę, funkcjonalny układ i świetną lokalizację. Parter, wielka płyta, dobre sąsiedztwo. Gotowe do zamieszkania od zaraz, bez dodatkowych nakładów. Przestrzeń ponad sześćdziesięciu metrów kwadratowych została zaprojektowana tak, by każdy metr był użyteczny.
Your love that I'm fighting for. You need to know
Duży jasny salon z ekspozycją zachodnią to idealne miejsce do wypoczynku i spotkań.
you're my greatest soul in the wind. I love your body when you're going down. It's your love that I'm fighting for. You need to know in my values scanning more. You're my biggest win. You're my greatest soul in the wind. I love your body when you're going down.
Z salonu wychodzisz bezpośrednio na balkon z widokiem na zieloną, spokojną aleję zwaną przez mieszkańców Wiśniową. Oddzielna kuchnia znajduje się od wschodniej strony, idealna do pracy w świetle poranka. Dwa dodatkowe pokoje świetnie sprawdzą się jako sypialnia, pokój dziecka lub domowe biuro. Do dyspozycji masz osobną toaletę oraz łazienkę z wygodnym prysznicem. Funkcjonalne i praktyczne.
Greatest soul in the wind. I love your body when you're going down.
Cicha, zielona okolica z szybkim dojazdem do centrum. W pobliżu wszystko, czego potrzebujesz. Sklepy, szkoły, apteki. Idealne dla rodziny lub pod wynajem. Zadzwoń i umów się na prezentację.